Siemano, dzisiaj pogadamy sobie o słabej sytuacji majorów, w sumie głównie o Sztokholmie, bo tu się dzieje ciekawie. E, No i co jeszcze szybko SkinsMonkey, gdzie wymienisz swoje skinki, nie wliczą ci ceny naklejek, floata do wartości skina. Ej, bardzo fajne, ładne, nie? Całkiem ładne, można właśnie czegoś ładnego szukać, można e, szukać coś, na czym zarobicie. Ej, Katowice. Fajne. Kurde, ch- ale to ładnie siedzi, chciałbym takiego krawcika, nie mam siana. Coś wymienić? A, bo to nie jest holo. Dobra, myślałem, że to holo. <laughs> Odkleiło mnie. Bo to holo to już by nie stało, nie? Dobra. Mm, a jeszcze szybko kod RAFIKOS. Do pięciu tylko przy pierwszej wymianie. I plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty, jakbyś chciał, link w opisie. Także na tej zasadzie. Zacznijmy od kapsuł. Eee, spadało, spadało, spadało. Nawet do dziewięć złotych prawie walnęło. No, w sumie na, na, na bajarderkach siadło tyle. No i dziewięć pięćdziesiąt odbitka na kandydacie. Fajnie, bo sobie opening będziemy robić, więc trochę taniej kupię. Tu też U dziesięć zik, też bardzo fajnie. Znaczy fajnie, no, fajnie jak chcesz kupować, nie fajnie jak masz to i tylko spada. trzy siedemdziesiąt trzy ma. Dobra, co u holo? Elo spada. Mauzik. Mauzik o dziwo jakoś stoi. pięćdziesiąt złotych, nie? Pomyśleć, że było za pięćset. No ale wiadomo, wtedy też inna sytuacja w ogóle była na markecie. Tyfury z jakąś odbitką, jako nieliczna. Kopenhagi powiedzmy, że stoją, ale i tak niżej niż wyżej. Tutaj Virtusi dosyć mocno stoją. Entropik na spadkach. Hmm. Ja już nie dokupuję, nie? Ale te ceny są fajne. Gdyby tylko Szanghaj trochę inna- porozdawał karty, to tu mogą być wzrost. No właśnie na tych wybranych, chociażby Entropik, jakieś Kopenhagi. Tylko no wiecie, no. To jest R N G. <clears throat> To nie jest w ogóle że zależne od nas, co się wydarzy na tym Szanghaju. Mauzik stoi, to jest akurat folia. Entropik folia tak samo na takich spadkach, pięćdziesiąt złotych. I też, no nie chce mi się wierzyć, że na przykład za kilka lat, nawet za dwa lata, taka folia nie będzie droższa, nie? Jeszcze przez ograniczony supply, um, które to ma. No ale zobaczymy, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tylu tutaj również na spadeczkach czterdzieści sześć, oni się nie dostali, to też jest jakiś pod znakiem zapytania, pięćdziesiąt dwa ziko, no to tanio na pewno. E, dobra, Astralis, no popatrzymy sobie. Wszędzie jest to samo, nie? Albo jest nisko, znaczy jest nisko jest ten, ewentualnie gdzie, gdzie spada, o kurde. No i w sumie co, no dobra, na, na podstawie tego Sztokholmu tu Antwerp jakiś Nine trochę lepiej, natomiast ciągle to jest, to jest nisko, czekaj, no Cloud nine tak samo, spadki mamy, a mam więcej Antwerpu? Średnio, natomiast, natomiast nie jest ciekawie i to chyba już, no więcej nie będę nagrywał o tych y, majorkach, no chyba że ciągle to będzie jakoś jeszcze bardziej spadać, no ale jest naprawdę już dno. No i co, do Szanghaju coraz bliżej, więc tam będą te karty rozdawane, no i zobaczymy, czy się to pogrąży w tych spadkach, czy może jeszcze będzie tutaj grande odbitka i ten, kto na przykład teraz kupuje, będzie mógł sobie coś tam e, zarobić. Paryż, no też stabilne spadki, aż tutaj, no jakoś powiedzmy w miarę się to trzyma. Zapraszam na dzisiejszego streama, gdzie będziemy otwierać kapsułeczki, Stockholm, Antwerp, no i co, do następnego, papa.